Witam Państwa. Okazało się, że dwa moje poprzednie wystąpienia, podczas których przedstawiłem Państwu ogólne, powiedzmy, zasady dziedziczenia, spadków związanych właśnie z tym dziedziczeniem, z przejęciem majątku po zmarłym. Okazuje się, że wywołały one takie dosyć spore zainteresowanie, co ostatecznie spowodowało również to, że otrzymałem od Państwa szereg telefonów, a przy tym, tak jak zapowiedziałem wcześniej, oprócz tych podstawowych form dziedziczenia po zmarłym, jego majątku, o dziedziczeniu ustawowym, o którym mówiłem, o dziedziczeniu testamentowym, które ma zawsze pierwszeństwo przed dziedziczeniem ustawowym, jest jeszcze szereg innych szczególnych przypadków dziedziczenia. I dzisiaj będę właśnie starał się mówić o tych szczególnych przypadkach dziedziczenia. Nie są to problemy, proszę Państwa, takie proste, zwłaszcza że z praktyki wiem, że niejednokrotnie bez sięgnięcia do komentarzy, do orzecznictwa sądowego niełatwo jest samemu te przepisy zinterpretować. Są to problemy czasami bardzo złożone, zwłaszcza w sytuacji, w której szereg osób dzisiaj prowadzi działalność gospodarczą, a przecież to jest też określony majątek podlegający dziedziczeniu, a ta działalność może mieć różne formy. Odsyłam Państwa do poprzednich moich, nazwijmy to, tych mini wykładów, które są na stronie pod paragrafem Tadeusz Słaby albo słaby.pl i tam można, prawda, je znaleźć. Wiele zresztą innych interesujących moim zdaniem Państwa tematów, o których już mówiłem. Tak jak zaznaczyłem na wstępie, będę mówił o szczególnych przypadkach dziedziczenia. Jakie to będą te szczególne przypadki odbiegające od takich powszechnych, powiedzmy sobie, z którymi mamy do czynienia każdego dnia. Mianowicie dziedziczenie przedsiębiorstwa prowadzonego indywidualnie przez osobę, czyli przedsiębiorstwa, gdy Państwo tu w ewidencji informacji działalności gospodarczej w Świnoujściu rejestrujecie. Omówię także Dziedziczenie udziałów, czyli dziedziczenie przedsiębiorstwa w spółce cywilnej. To także dziedziczenie udziałów prowadzonego przez spółkę jawną, przedsiębiorstwa prowadzonego. To udziałów, czyli przedsiębiorstwa prowadzonego w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. To dziedziczenie lokalu spółdzielczego, czyli spółdzielczej lokatorskiego lokalu mieszkalnego w spółdzielni. To także dziedziczenie majątku w przedsiębiorstwie zwanego spółka jawna czy spółka partnerska. Proszę Państwa, i szereg jeszcze innych z tym wiążących się różnorodnych form możliwości przejęcia majątku po zmarłej osobie. Czyli nie tylko na podstawie testamentu, nie tylko na podstawie ustawy, ale w oparciu przede wszystkim właśnie o ustawę czy postanowienia testamentowe, bądź jeszcze w innej formie, tak jak w formie darowizny czy w formie zachowku. Także możemy właśnie taki majątek, tą masę spadkową przejąć na swoją własność. Proszę Państwa, o działalności gospodarczej. Artykuł 2 przede wszystkim ustawy o działalności gospodarczej mówi, co to jest, bo to jest ten pierwszy temat, czyli dziedziczenie przedsiębiorstwa prowadzonego indywidualnie. Kim jest przedsiębiorca? Określa to artykuł 4, paragraf 1, punkt 1 i paragraf 4, punkt 1 i 2, że jest to osoba fizyczna, że jest to osoba prawna, bądź jednostka organizacyjna, nie będąca osobą prawną, której osobna ustawa przyznaje zdolność właśnie prawną wykonywania we własnym imieniu działalności gospodarczej. Tu mamy także takim podmiotem prowadzącym działalność gospodarczą jest także osoba zagraniczna, czyli cudzoziemcy. I tu występują niejednokrotnie kolizje dotyczące zasad dziedziczenia, kolizje prawa występujące w polskich przepisach prawa i w prawie właśnie którego państwa, którego obywatelem jest ten cudzoziemiec, a prowadzi działalność gospodarczą na terytorium Polski. Proszę Państwa, przypominam, że podstawą dziedziczenia jest testament bądź jest ustawa i że testament ma zawsze pierwszeństwo przed właśnie dziedziczeniem ustawowym. Ta indywidualna działalność gospodarcza zaczyna się często, no powiedzmy od zera, od niczego, tak, ale bywa niejednokrotnie tak, że chcąc rozpocząć działalność na przykład transportu międzynarodowego, czy transportu krajowego, czy inne formy tychże działań, to trzeba wnieść określony wkład do tego przedsiębiorstwa zarejestrowanego na terenie właśnie naszego miasta, czy też w innych miastach, czy też na terenie, prawda, innych państw. Czyli ten wkład jest już jakimś majątkiem wnoszonym. I jest to teraz problem, na jakiej zasadzie my ten majątek wnosimy. Czy to będzie wypożyczenie, czy to będzie najem do tej działalności gospodarczej. Ale proszę Państwa, to nie wszystko. Wkładamy określone pieniądze do tej działalności, by je rozpocząć. Już sam fakt początkowy. Potrzebny jest lokal, potrzebne są maszyny, urządzenia, potrzebne są samochody, potrzebni są pracownicy, więc to wszystko ma określoną wartość, czyli jest to majątek wniesiony, a także majątek wypracowany w trakcie prowadzonej działalności gospodarczej, bo przecież celem działalności gospodarczej jest przede wszystkim są zyski, są uzyskiwane pieniądze, które służą potem, prawda, temu przedsiębiorcy bądź jego rodzinie. Ale to są także, proszę Państwa, różnego rodzaju zobowiązania wynikające właśnie z prowadzonej działalności, czyli kredyty do spłacenia i tak dalej, i tak dalej. To Państwo ze swojego życia doskonale wiecie i potraficie to Państwo jak gdyby ocenić. Więc jak spadkobiercy, proszę Państwa, spadkobiercy, o których mówiłem w poprzednich swoich wystąpieniach, kim oni są? Przede wszystkim są to dzieci tego zmarłego spadkodawcy i jest to żona. Są pewne zasady, prawda, dziedziczenia, o ile nie ma testamentu. Natomiast w testamencie spadkobiercami mogą być także osoby zupełnie obce. To mogą być także różni pomocnicy, pracownicy, sąsiad, sąsiadka i temuż podobnie. Proszę Państwa, co może zrobić taki spadkobierca z takim przedsiębiorcą, z takim przedsiębiorstwem, czyli z majątkiem przede wszystkim tego przedsiębiorstwa? Przede wszystkim ma kilka tutaj takich możliwości. Może zakończyć tą działalność gospodarczą zmarłego, czyli jest tu potrzebne, kto może zakończyć? No, spadkobiercy, aby być tym spadkobiercą uprawnionym do zakończenia działalności zmarłego męża czy zmarłej żony, która prowadziła zakład fryzjerski, to trzeba przeprowadzić postępowanie spadkowe. Musi być stwierdzenie nabycia spadku przez sąd. Jeżeli nie ma testamentu, bo tak na ogół też bywa, śmierć była nagła, nieprzewidziana, ta pani fryzjerka, żona nie sporządziła testamentu, a spadkobiercami jest mąż i dzieci właśnie wspólne, to musi być to postępowanie spadkowe, w którym się określa zasady podziału takiego majątku. A ktoś, przecież trudno przy większej ilości dzieci, przy większej ilości osób uprawnionych do tego majątku, bo był testament na przykład, trudno wspólnie to przedsiębiorstwo likwidować, czyli ktoś musi tu mieć określone pełnomocnictwa do tego, by taką działalność gospodarczą zakończyć, by ją zlikwidować. Ale proszę Państwa, można w inny sposób postąpić. Być może spadkobiercy będą chcieli kontynuować tą dobrą działalność gospodarczą, czyli, prawda, możemy tą działalność indywidualną przekształcić właśnie w spółkę, o czym mówiłem, częściowo w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Czyli znowuż tu jest konieczne postępowanie o nabyciu spadku, jest potrzebny podział tego spadku, jest utworzenie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, jest wniesienie tego przedsiębiorstwa zmarłego jako aportu do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Ale proszę Państwa, to nie są takie czynności bardzo proste, bo trzeba, aby wycenić wartość tego majątku, a być może któryś ze spadkobierców nie będzie chciał uczestniczyć w tej działalności z różnych powodów, na przykład z tego, że nie mieszka na terenie miasta Świnoujścia, a tu w tym mieście ta działalność jest prowadzona. Czyli jest konieczny tu remanent likwidacyjny, czyli określenie wartości zbywczej właśnie tej firmy zmarłego. Jest potrzebna ewidencja istniejących środków trwałych, ewidencja nieruchomości i ewidencja ruchomości tegoż zakładu, tego przedsiębiorstwa. Proszę Państwa, są środki finansowe w banku, są środki finansowe w kasie. I tu jest wiele, prawda, czynności do wykonania takich wstępnych. I tak jak mówiłem, możemy tą działalność kontynuować, ale po wykonaniu właśnie tych wstępnych czynności. Nieco inaczej przedstawia się sprawa z przedsiębiorstwem zmarłego, które prowadzone było w formie spółki cywilnej. Artykuł 860 i następny kodeksu cywilnego mówią o spółce cywilnej. Jest to jednostka taka organizacyjna, która nie posiada osobowości prawnej. Jest to spółka co najmniej dwóch przedsiębiorców, bo każdy z nich musi odrębnie swój jak gdyby udział w tej spółce zarejestrować w ewidencji informacji i działalności gospodarczej. Czyli mamy tutaj, proszę Państwa, sytuację taką, gdy jest tylko dwóch wspólników w spółce cywilnej, że jest jeden wspólnik, który umiera, i ma majątek w tejże spółce, w tej działalności, o którym za chwilę powiem, i jest drugi wspólnik, który żyje, który chciałby tą działalność na przykład kontynuować, a w miejsce zmarłego wspólnika chciałyby wejść osoby, które są uprawnione do spadkobrania, czyli spadkobiercy. Sprawa nie jest tu prosta, proszę Państwa, dlatego że spółka cywilna ulega likwidacji, spółka dwuosobowa ulega z mocy przepisów prawa likwidacji, jeżeli jeden ze wspólników z niej występuje bądź umiera. Czyli trzeba by tu jak gdyby z wyprzedzeniem przeprowadzić pewne postępowania, by ta spółka cywilna nadal istniała, czyli trzeba by do tej spółki w miejsce, nazwijmy to, przyszłego chorego, przyszłego zmarłego, wszedł ktoś z jego spadkobierców, bądź wszyscy spadkobiercy. Ale tu znowuż powstają problemy, które wiążą się z tym, że ten drugi wspólnik żyjący może sobie nie życzyć tych spadkobierców w tej spółce. I wiele innych, proszę Państwa, jeszcze kwestii z tym wiązanych. Dlatego istotną sprawą przy spółce cywilnej jest treść umowy tej spółki cywilnej, czyli nie tylko to, co określa ustawa, ale także to, co chcemy i co możemy przewidzieć na przyszłość. Ja Państwu mówiłem poprzednio, że najczęściej, czy może nie najczęściej, ale często wspólnicy takiej spółki cywilnej są wspólnikami, bywa, że z przypadku, ale to nie jest jak gdyby dobry moment do tworzenia takiej spółki. Należy się zastanowić, czy ten wspólnik jest wiarygodny, czy na niego można liczyć, czy ten wspólnik nie jest zadłużony, czy ten wspólnik nie ma problemów osobistych. Proszę Państwa, bo jest to spółka w spółce cywilnej wspólnikami mogą być trzej wspólnicy. Jeżeli jeden z nich przy takim składzie trzech, czterech, pięciu wspólników w spółce cywilnej umiera, no to w jego miejsce mogą wchodzić właśnie ci spadkobiercy. Proszę Państwa, ale tworząc taką spółkę cywilną, wkładamy określony, każdy wspólnik wnosi do tej spółki albo określone czynności, pracę, albo wnosi określony majątek. Spółka cywilna wypracowuje nadto, prawda, wspólny majątek. Kto jest zatem ten majątek wypracowany przez spółkę, czy też wniesiony jest wspólnością łączną wspólników, czyli kwestia podziału takiego majątku w chwili śmierci wspólnika jest sprawą, jak gdyby również może być sprawą skomplikowaną.
Część tego wniesionego majątku do spółki może mieć formę najmu lub formę dzierżawy. Może być nieodpłatnie także, prawda, wniesiony jakiś magazyn do używania jedynie, proszę Państwa. Czyli mamy tu dwa rodzaje takiego majątku. Wniesiony do spółki przez wspólnika zmarłego, ten majątek przechodzi na spadkobiercę, bo zgodnie z zasadami funkcjonowania przedsiębiorstwa w formie spółki cywilnej majątek wniesiony do używania czy wynajmowany wraca do spadkobierców, wraca do niego także wówczas, gdyby chciał z tej spółki wystąpić i działalność zlikwidować. I jest majątek wypracowany jako współwłasność łączna z innymi wspólnikami. I jakie możliwości mają tu, proszę Państwa, spadkobiercy tego zmarłego wspólnika? No, w zależności od umowy, proszę Państwa, to są kwestie bardzo istotne. Jeżeli w umowie nie zapisano, co się dzieje w sytuacji śmierci wspólnika, czy spadkobiercy mogą wejść, bądź czy może wejść konkretna osoba spośród spadkobierców, to zastosowanie mają przepisy kodeksu cywilnego odnoszące się do dziedziczenia ustawowego, jeżeli nie sporządzono wcześniej testamentu. Spółka cywilna, ta dwuosobowa, ulega, tak jak mówię, likwidacji, jeżeli jeden z dwóch wspólników właśnie umiera. Ale spółka cywilna może być, jak już Państwo wiecie, a jeżeli nie, to znowuż odsyłam do tych stron internetowych, o których na wstępie powiedziałem, możemy przekształcić spółkę cywilną w inną spółkę, prawda? Spółkę możemy przekształcić także ją w spółkę właśnie kapitałową, spółkę lub spółkę, no, to znaczy spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, czy spółkę akcyjną ewentualnie. Proszę Państwa, to tyle na temat właśnie dziedziczenia tych udziałów w spółce, czyli w przedsiębiorstwie zwanym spółką cywilną. Ale mamy inne formy działalności gospodarczej. Jest to spółka jawna, o której mówi artykuł 8 Kodeksu Spółek Handlowych, czyli to jest w grupie spółek, nazwijmy to osobowych, która prowadzi przedsiębiorstwo także pod własną firmą, a nie jest inną spółką handlową. Ważne są tutaj również umowne postanowienia w kwestii śmierci wspólnika, bo spółka jawna, proszę Państwa, zgodnie z przepisami Kodeksu Spółek Handlowych ulega rozwiązaniu, gdy następuje śmierć wspólnika. Wynika to z artykułu 58 Kodeksu Spółek Handlowych. W artykule, proszę Państwa, Jednak 64 tegoż kodeksu spółek handlowych możemy przeczytać, że pomimo śmierci lub ogłoszeniu upadłości wspólnika spółka trwa nadal pomiędzy pozostałymi wspólnikami, jeżeli umowa spółki tak stanowi lub pozostali wspólnicy tak postanowią w drodze podjętej uchwały. Czyli ta spółka jawna daje duże możliwości jak gdyby kształtowania stosunków wewnętrznych w tejże spółce. I to jest jedna z tych możliwości. Czyli takie uzgodnienie powinno, jak stwierdza ustawodawca i orzecznictwo, powinno nastąpić niezwłocznie, bowiem, proszę Państwa, mamy znowuż tutaj taką sytuację. Jest majątek zmarłego w tejże spółce, który go nabywcami staną się spadkobiercy, i jest majątek, który należy się pozostałym wspólnikom, którzy chcą nadal prowadzić tą działalność gospodarczą. I znowuż spółka ta jawna może przewidzieć, że do spółki w miejsce zmarłego wspólnika wstąpi inny wspólnik lub wstąpią jego spadkobiercy. Proszę Państwa, jakie są tutaj procedury? No podobne nieco do tych, o których już mówiłem, a mianowicie o spółce cywilnej. Przede wszystkim musi nastąpić stwierdzenie nabycia spadku i dział spadku. I tu mamy ten problem, o którym Państwu już wspominałem. Można przyjąć spadek z dobrodziejstwem inwentarza i można spadek przyjąć wprost. Przyjęcie spadku z dobrodziejstwem inwentarza oznacza, że spadkobiercy odpowiadają za długi tylko do wielkości tej części majątku tej spółki jawnej, jaka im przypada zgodnie z umową tejże spółki jawnej. Jeżeli przyjmą spadek wprost, to odpowiadają za zobowiązania tejże spółki, której nie byli uczestnikami, tylko był właśnie ten zmarły. Odpowiadają także całym swoim osobistym majątkiem. Proszę Państwa, jest konieczna tu uchwała wspólników, tych pozostałych, żyjących, o kontynuowaniu działalności pomimo śmierci wspólnika. Jest potrzebne zawiadomienie Urzędu Skarbowego o zamiarze kontynuowania czy o kontynuowaniu działalności. Jest potrzebne sprawozdanie finansowe na dzień następny po dniu śmierci wspólnika, a gdy spółka jawna prowadziła księgi przychodów, to sprawozdanie to określone treść i tak dalej, określone zostało, które należy sporządzić na dzień śmierci wspólnika zgodnie z artykułem 10 prim Kodeksu Spółek Handlowych. Jest konieczny tu remanent na potrzeby podatku dochodowego, bo przecież ten majątek ze spółki, jeżeli zmarłego wspólnika, jeżeli przez spadkobierców będzie wyprowadzany, to być może będą musieli zapłacić od jego wartości określony podatek dochodowy, chyba że są zwolnieni. No jest wreszcie potrzebna wycena wartości zbywcza udziałów zmarłego, właśnie zmarłego przyjętych przez spadkobierców. Jest potrzebny, jeżeli działalność ma być kontynuowana, to jest potrzebny wniosek do Krajowego Rejestru Sądowego pozostałych wspólników bądź wspólników i spadkobierców o zmianie wspólników tej spółki jawnej, o wielkości objętych przez nich udziałów po śmierci właśnie wspólnika przez pozostałych wspólników. Proszę Państwa, i kolejna forma prowadzenia działalności i szczególna forma nabycia właśnie wartości spadkowych, majątku spadkowego, to jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka kapitałowa, o której mówi także Kodeks spółek handlowych. I tak jak już wskazałem, jest to spółka kapitałowa, w której no, większą wartość, powiedzmy sobie teoretycznie, zakłada się, ma kapitał, ale posiada ona osobowość prawną, czyli to jest jak gdyby odrębny byt od tych do tej pory wymienionych, bo tam się liczyli wspólnicy, czy ta indywidualność w działalności gospodarczej liczył się ten, kto prowadzi, czyli osoba. Tu posiada osobowość prawną spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Co to znaczy, proszę Państwa, że jestem niezależnym bytem prawnym od właścicieli udziałów. Może nim być, właścicielem udziałów w takiej spółce może być także jedna osoba fizyczna, wbrew nazwie, że jest to spółka, ale mogą być także inne osoby. Proszę Państwa, śmierć właściciela udziałów następuje w momencie prowadzenia działalności gospodarczej, podobnież jak poprzednio. Otóż co należy w takiej sytuacji zrobić? Przede wszystkim sięgnąć do umowy spółki. Umowa spółki z ograniczoną odpowiedzialnością powinna określać nabywcę, następcę właśnie tych udziałów zmarłego. Tymi nabywcami mogą być osoby, które pozostają w tejże spółce już z ograniczoną odpowiedzialnością. I tu mamy dwie możliwości. Możemy zapisać, że w miejsce zmarłego czy występującego wspólnika jego udziały przejmują właśnie pozostali wspólnicy i możemy określić, według jakich cen przejmują te udziały, bo jest to sprawa bardzo istotna dla spadkobierców. Jeżeli zapiszemy, że pozostali wspólnicy przejmują udziały według ich wartości nominalnej, to można powiedzieć, że przy dobrze prosperującej spółce osoby uprawnione do spadku po zmarłym no będą w jakimś sensie tutaj postawione w sytuacji niekorzystnej, ale można zapisać, że według wartości zbywczej, że możemy zapisać, że według wartości księgowej. Księgowa potrafi właśnie ustalić tu wartość tych udziałów po powiedzmy sobie 5, 10 tam latach działalności tejże spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. I znowuż tu na wspólnikach będzie ciążył obowiązek zawiadomienia Krajowego Rejestru Sądowego, tak, o zmianie wspólników i objętych przez nich udziałów. Proszę Państwa, tyle jeżeli chodzi o tych szczególnych przypadkach, ale chciałbym jeszcze w zakończeniu tu kilka zdań powiedzieć o... Zdaje się, że nie mówiłem tego, ale problem może być istotny dla Państwa, o dziedziczeniu mieszkania. I tu mieszkania, nie będę wracał już do testamentów i do ustawy. Proszę Państwa, możemy je ogólnie podzielić na takie trzy rodzaje. Mieszkania komunalne. O ile ta ustawa nie została zmieniona, bo dzisiaj nie wiadomo, czy coś jeszcze obowiązuje, czy nie obowiązuje, czyli można było wykupić takie mieszkanie za 90%, 5% wartości, prawda, tego mieszkania. Tyle można było otrzymać zniżki od wartości. Mogą nadal w takim mieszkaniu komunalnym po śmierci osoby uprawnionej do zamieszkania w takim mieszkaniu mogą nadal mieszkać, prawda, osoby mu bliskie, czyli mąż, żona, dzieci, konkubent lub konkubina i inne osoby, w stosunku do których jako najemcy byliśmy zobowiązani przez sąd do obowiązku alimentacyjnego, czyli tu mogą być jeszcze rodzice, prawda, mogą być inni. Wszyscy muszą mieszkać jednak, jest warunek, w tym lokalu w chwili właśnie śmierci, tej naszej śmierci, czyli osoby uprawnionej do mieszkania, do tego mieszkania. Trzeba spisać z odpowiednim zarządem gospodarki mieszkaniowej czy komunalnej, prawda, nową umowę najmu. Przewidziane są tutaj, proszę Państwa, były przewidziane zmiany ustawowe o dziedziczności także takich lokali, o ile spełnią te osoby uprawnione do dziedziczenia pewne kryteria dochodowe. Ustalone, prawda, przez miasto, o ile nie spełnią te osoby tych kryteriów, to muszą w ciągu 6 miesięcy właśnie od śmierci wyprowadzić się z tego mieszkania. Spółdzielcze lokatorskie prawo do lokalu. W najem wchodzi tu małżonek. Musi wstąpić do spółdzielni, jest to warunek w ciągu jednego roku od dnia śmierci. A jeżeli nie zrobi tego, to spółdzielnia mieszkaniowa musi go wezwać do tego i dając mu na jak gdyby tą decyzję jeszcze 6 miesięcy. Proszę Państwa, dzieci w dalszej kolejności, inne osoby bliskie, zstępni, wstępni, rodzeństwo, dzieci rodzeństwa Osoba przysposabiająca i przysposobiona oraz osoba pozostająca w faktycznym wspólnym pożyciu, czyli konkubent tutaj czy partner. Aby uniknąć procedur, właśnie to przekształcamy nasze prawo, najlepiej przekształcić je we własnościowe prawo spółdzielcze do lokalu lub będzie odrębną własnością tego lokalu. Bo wówczas z takim lokalem możemy robić to, co będziemy chcieli, czyli możemy je sprzedać, możemy je przekazać w spadku osobie, prawda, innej po naszej śmierci. Mamy także jeszcze mieszkania zakładowe, także po śmierci najemcy mają prawo mieszkać w nim osoby mu bliskie, które z nim mieszkały w chwili śmierci. Mają one także prawo ubiegać się o wykup takiego mieszkania. Proszę Państwa, jest jeszcze wiele innych rodzajów takich mieszkań, jak mieszkania lasów państwowych, kolejowe, czy mieszkania należne właśnie wojsku. Proszę Państwa, to są te sposoby szczególne nabycia właśnie majątku po śmierci, czyli nie jest to, jest to w ramach testamentu lub w ramach umowy, w ramach ustawy o zasadach dziedziczenia. Dzisiaj chciałbym zakończyć swoje wystąpienie. O innych problemach jeszcze nabycia majątku spadkowego będę Państwu mówił następnym razem. Dziękuję bardzo.